Siemandero, z tej strony Kumi, a ja Ciebie witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Zanim zaczniemy, chciałabym pozdrowić ostatnich subskrybentów, którzy wyświetlają się właśnie na ekranie. Klaudia Kingshield, Maciuś Najlepszy, Andrzej Szwarc, Czekoladka SSO oraz Koniara 376. Jeżeli chcesz się tutaj znaleźć, zostaw suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę i jakiś ciekawy, kreatywny komentarz. Polecam obejrzeć cały odcineczek, ponieważ potem fajnie rozwinie się akcja z Sabine i sabotowaniem całego eventu. W dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie najnowszą aktualizację, jaką przygotowało dla nas SSO. I z góry przepraszam za wszelkie lagi, ale zbieram na nowy komputer. Jeżeli ktoś chce dołożyć swoją cegiełkę, wystarczy dać donajcika w link w opisie. Właśnie każda osoba, która da mi donata poza live'em, zostanie pozdrowiona po prostu na odcinku. Dobrze, ale patrzymy, co mamy w aktualizacji. Mamy informację od SSO, że na święcie jeździeckim pojawiło się coś mrocznego. SSO na swój kanał na YouTube wstawiło dość dziwny filmik i nawet jak wchodzimy do gry, możemy zauważyć taką przebitkę i nie wiemy w zasadzie, o co chodzi. Mamy dwa zupełnie nowe konie, które pojedziemy sobie obejrzeć. Jest to Anglik i Arab. I znajdziemy również elitarny wyścig przełajowy w stajni Jorvik, więc się tak tam przejedziemy. Big Bonnie pojawiła się też w Moorland na święcie jeździeckim, do czego zaraz przejdziemy, i zaraża nas recyklingiem. No i będziemy pomagać też Lindzie i Alex przygotować stanowisko świąteczne przy dniach otwartych w stajni Jorvik. Tu jest też wspominka o tym, że coś będzie sabotowało tą uroczystość. I trzeba będzie też znaleźć kwiaty dla Lili i pomóc udekorować tereny święta. No i dostajemy też dwa kruki i one już są w Moorland. Znajdziemy je i zobaczymy, gdzie je znajdziemy. Raczej żadnego z nich nie kupię, ponieważ nie przepadam za zwierzątkami. No ale je poszukamy. Tutaj mamy jednego, ale to jest... Tak, to jest ten nowy kruk. Jeszcze musimy znaleźć drugiego. Ten jest do wymiany, ten brązowy, a tego drugiego mamy tutaj za 350 starcoinsów. Ale zaczniemy najpierw od zadań w Moorland, potem przeniesiemy się do zadań w stajni Jorvik. A jeszcze dużo osób ogólnie nie wie, że tak jakby trasa ze sznurkami jest też dostępna dla osób bez Star Ridera, więc śmiało można korzystać, a niestety zadania ze zwierzętami tutaj u tego pana w oddali są już niestety tylko dla Star Riderów. Uwielbiamy, gdy o tej porze roku w Moorland jest mnóstwo gości. Niestety niektórzy oszpecili to miejsce, ponieważ zostawili na drodze śmieci. Tak, i trzeba będzie pomóc sprzątać. I pozdrawiam tutaj Make Darkarm, która do mnie akurat podjechała. Dobrze, za dużo śmieci. Aha, wystarczy, że za pogadanie dostajemy 100 PD. No w porządku, wytrenujemy sobie konia. A, zbieranie śmieci.
Teraz możemy pozbierać śmieci. Dobrze, pozbieramy sobie śmieci. Aha, czyli po prostu pozbieraliśmy sobie śmieci w Moorland. Nic nadzwyczajnego. Zawsze coś, <laughs> zawsze PD dla konia. Super, teraz robimy kolejne zadanko. Jesteś w samą porę, jestem bardzo zajęta doprowadzaniem święta do perfekcji, ale nie mogę wszystkiego zrobić sama. Przywitasz tę ekscentryczną panią inżynier stojącą obok metalowego konia? Dzięki! Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć. Scraps! Scraps? Gdzie się podziała ta kotka? O, mam towarzystwo, witaj! Pikniki, wyścigi, źrebaki hasające po polach. Święto jeździeckie w pełni! Pewnie chcesz się dowiedzieć, jaki jest mój udział w tym wydarzeniu. Dobra, teraz będziemy się dowiadywali. A, fajnie, żetony. Dobra, czytamy. Na Jorviku jest mnóstwo odpadów, wiesz? Niektóre z nich to śmieci, ale ktoś odpowiedni potrafi je zmienić w złoto. To znaczy nie tak dosłownie, ale chyba rozumiesz, o co mi chodzi. Jeśli dasz temu koleżce surowce wtórne, dostaniesz żetony wiosenne. Super, nie? Musimy dbać o planetę i wykorzystywać wszystkie dostępne zasoby. A, czyli będziemy mogli żetony po prostu u niej wymieniać. A jeśli zobaczysz moją kotkę Scraps, to powiedz jej, żeby tu wróciła, dobrze? Scraps, gdzie ty się podziałaś, mój ty złomciaku? Pozdrawiam Keyle Hejlu. No więc możemy sobie wymieniać, zobaczymy jak to wygląda. Wymień 10 surowców, których na jeden żeton. Nie tak dużo, nie tak mało, myślę, że optymalnie. Dobrze, lecimy teraz po kolejne zadanko do tam. Witaj ponownie, Luka. Alex i Linda były tutaj wcześniej. Pytały, czy cię nie widziałam. Chyba potrzebują pomocy z jakimś projektem w stajni Jorvik. Tak. Teraz jedziemy do stajni Jorvik i tam też będzie ten wyścig przełajowy, o ile dobrze pamiętam. Tutaj mamy już Lily Bones, która prawdopodobnie ma dla nas wyścig, jednak my się najpierw udamy do naszej kochanej Alex i Lindy. Tutaj są. Cześć, Alex. O, dobra, ktoś cię szuka. Yo, Luka, co tam? Chcesz coś ze mną porobić? No pewnie, że chcę. <laughs> Oczywiście. Mam klucz do domu Hermana, możemy zrobić sobie herbatę. Dobra, idziemy do Hermana, ale dawno tam nie byłam. Alex, nie, mamy pracę, musimy przygotować stanowisko informacyjne, co będzie naszym stołem albo stojakiem. Trzeba to było zrobić już dawno temu. Och, no tak, ale przecież to nie nasza wina. Kto powierzył takie coś akurat nam? Pewnie, chętnie. Świetnie, cieszę się, że znów coś razem porobimy, Luka. Linda, jakich informacji będziemy udzielać? Co? Myślałam, że to twój pomysł, a ja tylko będę pomagać. Oj, ja... Nie szkodzi, będziemy improwizować. Zrobimy burzę mózgów, opieka nad dzikim koniem jorwickim, rozmowę z wiedźmą, poszukiwania Anny za każdym razem, gdy zniknie. Czekaj, mam pomysł, jak rozmawiać z druidami o technologii. Rety, niech Aiden nam pomoże. Dawaj, będzie super, prawda, Luka? Jesteśmy jeźdźcami duszy, wszystko co robimy jest super. I o to chodzi. Teraz musimy tylko zbudować stanowisko, zebrać przedmioty do prezentacji i przygotować ulotki, które powiesimy w mieście. Zgadzacie się? Właściwie ten projekt zaczyna być nawet fajny. No dobra, a czyli nie idziemy jednak do Hermana teraz.
Dobra, do dzieła. Musimy znaleźć materiały na nasze stanowisko. Teraz będziemy szykować stanowisko informacyjne. Gdzie musimy się udać? Musimy podjechać tutaj. A, tutaj są te skrzynki. Tak, tutaj, dokładnie tak. Co się stało z moim koniem? Nie wiem, ale odwrócił się. <laughs> 108... What the fuck? Że wy to widzicie? Odwrócił się 180 stopni. Chyba że chodzi o to, że ja podjeżdżam i on się ma odwrócić. Tak, ja mam to zapakować. Co? Nie wiem. Chyba że o to chodzi. Nie, on i tak się odwrócił, ale co to było? Nie wiem. Napiszcie w komentarzu, czy wy też tak mieliście. W ogóle napiszcie w komentarzu, jak się wam podobały te zadania, które teraz są, bo moim zdaniem one są dość ciekawe, lepiej niż w zeszłym tygodniu. Tak mi się zdaje. Udało ci się znaleźć gwoździe i młotek. Teraz chodź tutaj, moja Luno, podjedziemy sobie w to miejsce, gdzie jest zaznaczone na mapie i podjeżdżamy raczej tutaj chyba za... Tak, będzie tutaj, tak, jest kolejna rzecz. Tak, muszę zejść, żeby tego użyć. Pamiętajcie, schodzić z konia. Szukanie. Ciekawe, co tutaj znajdziemy. Ciekawe przedmioty, super, <laughs> czyli nie dowiedziałam się, co znaleźliśmy. Znaleźliśmy ciekawe przedmioty. Mamy to w ekwipunku? Nie. Nie mamy tego w ekwipunku. A, teraz musimy wrócić. Ja to jestem... Kumi, ty to jesteś mądra. Teraz podjeżdżamy w to miejsce. Tak, tutaj za tą jakby podwózką. Również musimy zejść z konia. Nawet nie kliknęłam X, a mi zeszło z konia. Ciekawe. Znaleźliśmy deski. No coś niebywałego. Nasza postać kucnęła, po czym zaczęła szukać i nagle po 5 sekundach dowiedziała się, że znalazła deski. No pomysłowość level hard. To już po co te szukanie? Po co te szukanie? A i te konie. Konie tutaj są nowe. No tak, zobaczymy sobie je. Tu jest Anglik, ale ja raczej go nie kupię. Chociaż jest świetny, maść mi nie odpowiada i tutaj mamy Araba, tak. Trzecia generacja. No one są ładne, ale nie, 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 nie biorę. A, my mamy podjechać tam do tyłu. Tutaj, za domem Hermana. Potrzebujemy jeszcze jakiejś nowoczesnej technologii. Linda, twój laptop nada się idealnie. Dlaczego zakładasz, że mam laptopa? W torbie noszę pełno książek i zeszytów. Może użyjmy twojego telefonu, Alex, będzie odpowiedni. Ups, zapomniałam go naładować. Wiesz co, na pewno wystarczą rzeczy, które udało nam się zdobyć. To znaczy, które mamy, ponieważ Luka jest taką wspaniałą osobą. Świetnie. O ty, patrzcie! B, R, O, B, jakieś radio, kurczę. O, ten telefon z podwózki.
Druidzi i technologia. <laughs> Powiem wam, że dość ciekawe to stanowisko, ale powiem wam, że ten Arabek spoczko wygląda. On jest taki, teraz podjechałam. Pozdrawiam oczywiście Koradoka. Tą osóbkę wydaje się tak, jakby padał trochę w odcienie wioletu. Teraz potrzebuję mu dekorację. Co może być lepszego niż balony? Tinkan bardzo je lubi. Tak, jego upodobania są trochę dziwne. Odrobinę dziwne, tak. Teraz będziemy wieszać balony. Przynajmniej nie macza ich w sosie farmerskim. A skąd wiesz, ha? Ha. Czyli wiadomo, kto lubi sos farmerski. Jedziemy wieszać baloniki. Balona trzeba powiesić koło tablicy z wyścigiem. Więcej balonów, no tak, już. Ale tu już są balony, czemu ja mam tutaj wieszać balony? Więcej balonów, aha. Trochę niesymetrycznie, SSO, nie masz gustu. Tutaj wieszamy baloniki na płocie i jeszcze w jednym miejscu znaleźliśmy butelkę. Naprzeciwko butelki, tak, tutaj mogą być balony, tu nie ma balonów. Pozdrawiam Jailę Springtime oraz Autumn Love Love. A jeżeli wytrwaliście do tego momentu odcinka, chciałabym Was też zaprosić na mój serwer Discord, na którym są różne ogólnie eventy, można pograć w gry, ze mną oczywiście popisać, no i też przy okazji co tydzień jest fajna rola do zgarnięcia za aktywność na serwerze, którą ja przyznaję, więc słuchajcie, warto, warto. Fajnie można sobie czas spędzić. Na razie całkiem dobrze nam idzie. Zasługujesz na przerwę, może ty i Luna spróbujecie sił w wyścigu przełajowym, albo nawet w jego elitarnej wersji, na pewno dacie sobie radę. O, 150 PD, trochę mało, jak za pierwszy wyścig. Nie jest najwięcej, ale dobra, gdzie musimy podjechać? Tutaj, do tego musimy podjechać. Chyba o to chodzi. Wystartuj w wyścigu z najlepszymi wynikami. I raczej o to. Mam nadzieję, że tak. Słuchajcie, tak, to był tamten wyścig, tam przy tamtej tablicy. Teraz podjeżdżamy sobie z powrotem. I jak ci się podobało? Masz naturalny talent. Ta, już dostałam srebrny medal, a nie złoty. Ok, kończę nasze ulotki. Chwila, druid piszemy przez O z kreską. Czemu tak na mnie patrzysz, Linda? Zaraz to poprawię. Luka, porozwieszasz ulotki na terenie Jarlaheimu? Jak żeby inaczej, chyba nie mam wyboru, no nie? Kumi, ale ty gadasz bzdury, masakra. To jest tak, ogólnie mówię 1000 rzeczy podczas nagrywania odcinka, ale połowy z nich ucinam tutaj. Ominęło miejsce na ulotkę. Zapłacę komuś, kto mnie puknie w łeb, <laughs> żebym się może trochę ogarnęła. Teraz jedziemy po schodach w górę. Patrzcie, już bym pojechała w inne miejsce. Czyli jeszcze wyżej. O matko! To jeszcze nie tu. Nie lubię jechać po tych schodach i potem te schody mnie zatrzymują. Tak, tutaj, na tej ścianie. Ludzie na pewno ją zauważą. Mhm. Ile jeszcze tych ulotek? Czemu nie mogli od razu całości zaznaczyć na minimapie, tylko po kolei? W sumie to dobrze. W sumie z jednej strony to dobrze. Oho! Mamy tutaj kogoś mrocznego. Uhuhu.
No, nasza postać zauważyła tą osobę. Coś ta osoba kombinuje. Co my teraz mamy zrobić? Wrócić? Tak, musimy wrócić tam, na dół. Czasami mam wrażenie, jak tutaj wjeżdżam, że mi za chwilę wywali grę. Biedny <laughs> Jezu, i nadal tu ją pilnują. Luka, udało ci się powiesić te ulotki? No jak mi się miało nie udać, kobieto. Zobaczymy, co to za zamieszanie w pobliżu areny. Rety, Luka, nic ci nie jest? No, zamieszanie. Kazumi, to chyba był duch. Czyżby ktoś tu się ścigał? To była ona, Sabine na wolności. No nie, ile ona się ukrywała gdzieś w pobliżu, bo teraz nagle się pokazuje, gdy święto jeździeckie trwa w najlepsze. Coś tu jest nie tak. Wiesz, ludzie zaczęli plotkować o różnych drobnych problemach związanych ze świętem. A to zwierzęta gdzieś sobie poszły, a to pojawiły się śmieci i takie tam. Jeśli Sabine tu jest, to zakładamy, że to jej sprawka. Przynajmniej częściowo. Ona zawsze coś kombinuje. Zawsze. Choć uwielbiam się zastanawiać, czemu ta manipulatorka w kasku motocyklowym kręci się w pobliżu stajni Jorvik, to mamy ważniejszą sprawę. Balony odlatują. O nie, te balony, które poprzywieszaliśmy, naprawdę? Co? No i proszę, to wina Sabine. Uciekają, łapać te balony. Jezus, ale ja próbuję grać aktorsko. Nie, balony! <laughs> Nie. Ja cię. Będziemy teraz za nimi uganiać. Ja pierdziu. Aha, one za nami lecą, spoko. Nie. Aha. To ja jakieś lagi najwidoczniej ze strony serwera. Gdzie tu są te balony? A, one, ej, bo one w powietrzu latają. Rzeczywiście, no to może tam też w powietrzu lata. A, kurczę, tylko one trochę przeszkadzają teraz, jak latają tak za nami. Aha, zabierz balony do Alex i Lindy, ale spoko lag. W sensie spoko pomysł z tymi balonami, tylko trochę nie ten. Przyjeżdżam do was z balonami, ale to chyba nie wszystkie. A, bo one są tam u góry, teraz je zauważyłam. Ja je mam sięgnąć, aha. Pamiętajcie, nie możecie znaleźć balonów, nie popełniajcie błędu Kumi, poczekajcie u góry. Udało się w końcu. Może one by nie były tak zlagowane, gdyby nie było tyle graczy, no nie? Uf, mało brakowało. Święto byłoby zupełną klapą, gdyby te balony wszędzie sobie latały. To teraz zajmijmy się czymś poważniejszym. Sabine tu jest i próbuje być miła. Dlaczego? Nie możemy z tego zlekceważyć. Na pewno coś kombinuje, a co jeśli próbuje przekonać kogoś do przejścia na stronę zła? Jeśli otwiera portale do piekła albo namawia ludzi, żeby jedli brukselki? Kto wie? <laughs> Brukselki. Musimy poznać jej plany, ale tak, by jej nie zdenerwować. Zbliżanie się do Sabine może być niebezpieczne, zwłaszcza gdy nasze stosunki są tak napięte. Nie mogę obiecać, że zachowam zimną krew, jeśli będę musiała z nią porozmawiać.
Po tym wszystkim, co zrobiła, właśnie dlatego trzymamy się na dystans. Musimy się dowiedzieć, czego chce od zwykłych jorwickich jeźdźców i czy ma jakieś nikczemne zamiary. Pozdrawiam Dorothy Woodford. Alex i ja przedyskutowałyśmy ten temat i doszłyśmy do wniosku, że musimy się dowiedzieć, co Sabine kombinuje, zanim będzie za późno. Luka ma największą szansę zbliżenia się do Sabine. Może poszukaj czegoś, żeby się przebrać, a potem trzymaj dystans i nie daj się zauważyć. Śledź Sabine, a potem wróć tu bezpiecznie. Dobra, czyli będziemy co? Teraz będziemy się przebierać, czy ją obserwować? Nie, tutaj musimy podjechać i pewnie się przebierzemy. Udało ci się zdobyć gazetę. Aha, tam była gazeta. Gazeta. Tam była gazeta. Tutaj jest kolejna rzecz. Teraz mamy wąs. Aha, my zbieramy teraz rzeczy do przebrania się, rozumiem. Tutaj mamy kapelusz. Ciekawe, czy to rzeczywiście przebierze naszą postać. Fajnie by było. Okularki przeciwsłoneczne. Teraz tutaj podjeżdżamy pod trybunę, tu się będziemy przebierać. A, ona tutaj stoi na tym. Rozumiem. Ale nie przebraliśmy się. Ona stoi na tym <laughs> i ja pojadę przed nią. Aha, myślałam, że to tak nie będzie działało. Patrzcie, ja myślałam, że sso to trochę tucheć i nie zadziała, ale widzicie, jak przejdziemy przed Sabine, to ona nas zauważy. Rzeczywiście. Mamy te rzeczy w ekwipunku? Nie mam, ale rzeczywiście zadziałało. Już myślałam, że sso będzie miał minus, ale spoczko. O, dobrze, jesteś z powrotem. Aha, mam limit szlingu, spoko. Przydał się bank w sso. A, słuchajcie, Kumi myśli kupiła sobie nowy kubraczek do szafy. To jest ten sam, co dostaliśmy z kodu, tylko w troszeczkę innych odcieniach. No oczywiście, że nie mogą się zmarnować nasze szlingi. Powiedz nam wszystko, co udało ci się zaobserwować. O, dostaniemy dużo PD dla postaci. Co o tym myślisz? Tylko trenowała. Tylko trenowała? To mi wygląda na podstęp. Tak, to jakaś ściema. Jeśli Sabine trenuje nowych jeźdźców, to może do czegoś się szykują, ale do czego? Co ona kombinuje? Spróbujmy przeniknąć w jej szeregi. W końcu jest na terenie jeźdźców duszy. Tak, dobry pomysł. Czekaj, ale jak to zrobimy? Muszę chwilę pomyśleć. Dobrze, w międzyczasie ja wezmę udział w jednym z wyścigów. Aha, czyli że ja, czy ona? Teraz nie pamiętam, kto to mówił. No cóż, zobaczymy. Czyżby to był już koniec zadań dzisiejszych? Nie było ich jakoś dużo, ale dla osób, które czytają wszystkie dialogi... O, ciąg dalszy nastąpi. Tak, będzie kontynuowana. Fajnie, że dali taką wspominkę. Jestem ciekawa, co tutaj jest. Aha, no pewnie, że tak. To jedna z aktywności, z którymi może poradzić sobie tylko prawdziwy członek. Tak, mamy się dowiedzieć więcej o elitarnym wyścigu przełajowym. Dobra, tego już nie będę czytać. Bardziej interesuje mnie tamten content, już mnie boli strasznie krtań. I znowu mam podjechać do tego i przejechać ten wyścig. Już było z tym zadanie. Dobra, wiecie co? Stwierdziłam, że ja teraz zbytnio nie mam czasu na nagranie tego wyścigu, więc zapewne będzie tak, że mamy zrobić ten wyścig, dostaniemy PD Ja sobie tutaj zrobię te inne zdanko. Kwiatowe dekoracje. Święto jeździeckie jest takie piękne, ale tutaj przydałoby się więcej kwiatów. Znajdziesz je na terenie stajni Jorvik oraz w jej okolicach. Czyli będziemy szukać kwiatów. Pozdrawiam Dorothy Ironfoot bardzo serdecznie. Kwiatowe dekoracje. Aha, dostanie BPD. Niedługo 10. poziom. A, czyli to wszystkie zadania oprócz tego elitarnego wyścigu przełajowego. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Chciałam Wam podziękować za oglądanie. Jeżeli wytrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu święto jeździeckie, a przypnę serduszko. Życzę miłego dzionka. Pozdrawiam również, tak, pozdrawiam Sara Gloomcraft i do usłyszenia.